Bo jak idzie, nie? Dobra, idziemy go obcinać iż, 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 Nubek, iż, iż, Nubek, iż, iż. Nubek, trzymaj go, trzymaj go, żeby się nie wyrywał nie, Proszę na, na krzelcełko Dawaj tam Wyłącz ten skrót klawiatury <laughs> <zadań. laughs> Znowu to miałeś Jak <laughs> to wyłączyć? <Adio. laughs> Jak to wyłączyć? Chodź, siadaj na krzesełko Siadaj, nie gadaj. No, be, gdzie się przy, gdzie go przebierzę, gdzie mu rozerwiemy rękawy? Nie. Wydaje mi się, że na moim domu, albo na jakiejś miejskiej górze. O, chodźmy tam. Gdzie jest tam miejskie góry? Nie, Nie jesteś obcą, tylko. pomóc! <śmienic> <śmienic> dobrze, dobrze, no. dawaj, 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 pomóż ten. Ja się nie wyczyma, Dobra, no, to dobra. To nie dobra, rób posiłek. Daj sekundkę, ja to Trzy. No, już nie Trzy! Dwa, no, jeden. Wal. No łatwo, łatwo, łatwo. Gdzie biegniesz? Nie, no, że. Żeby... <śmienic> <Co? śmienic> nie przeżył!